Siemaneczko, jestem AMURTV. Dzisiaj Was witam w unboxingu numeru pierwszego na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy Gazety Wędkarskiego Świata. Jest to numer pierwszy w tym roku. Zobaczymy oczywiście, co jest w środku w gazecie. Oczywiście też również widzicie prezent. Chciałem Was również poinformować, że prenumerata obecnie zdrożała do ośmiu dwudziestu pięciu, co daje około dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, jeśli nie mylę, roczna prenumerata. No i co, pamiętajcie tutaj jeszcze o subskrypcji, pamiętajcie także masę łapek w górę, powiem, że zawsze to robicie, komentarzy. No i co, zabieramy się za otwieranie tej gazetki. Pierwszym gadżetem do tego numeru jest mormyszka. Jak widzicie, tak się ona tutaj prezentuje. Możemy ją wykorzystać właśnie do połowu podlodowego, ona się nadaje głównie. Do łowienia okoni, leszczy, płoci, oczywiście jak chcemy, tak możemy ją sobie mm, zmodyfikować. Więc to taki gadżecik. No i co? I myślę, że zabieramy się oczywiście za recenzję za chwilę tej gazetki. Zobaczymy, co tam jest w środku, szczegółowo. Tak się prezentuje okładka numeru pierwszego na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok Wędkarskiego Świata. I teraz przejdziemy do tego, co jest w środku. We wstępniaku od redaktora naczelnego mamy poruszone trzy sprawy. Tyczą się one tutaj e, oczywiście opłat na nowy sezon, jak na przykład wygląda w mm, Litwie. Także tutaj mamy omówiony temat powrotu mm, tematyki kulinarnej do wędkarskiego świata. A także na sam koniec jest trochę mówione o e, artykułach e, prawnych w wędkarskim świecie. Tutaj mamy kalendarz brań oczywiście, a także spis treści całej gazety. Jak widzicie, trochę tego to jest, tych tematów wszystkich. Jest tutaj ponad sto stron. Więc trochę tego jest. Dalej tutaj mamy jak łowią mistrzowie. Tutaj mamy oczywiście spinningistów, jeśli chodzi o ten numer. Dalej tutaj mamy ryba miesiąca, tym razem jest to troć. Tutaj mamy oczywiście artykuły o troci od różnych tutaj redaktorów z wędkarskiego świata. Tutaj mamy artykuł poświęcony nowemu sezonowi. Dokładnie tutaj mówimy o trociach, a także o parsencie.
Styczniowe niekartowanie. Z tego artykułu dowiemy się, jak dużo zmieniło się poprzez to, że zima się opóźniła, jak, jak ryby zareagowały na to, co się zmieniło w podejściu tutaj, jeśli chodzi o wędkowanie, co właściwie powinno się zmienić, no i kilka, myślę, innych ważnych informacji. Zimowe przemyślenia trociarza. Z tego artykułu dowiemy się tutaj mm, o różnych rozmyśleniach, na przykład y, nad, o tym, czy właśnie wolno łowić nam na tarliskach trocie, y, czy warto no, na przykład od końca mm, roku, właściwie ostatniego dnia grudnia, czekać na te ryby do północy, by móc zacząć je łowić, czy warto tutaj na przykład zabierać, no i wiele, wiele innych przemyśleń, myślę, że ciekawych. Jest artykuł dość rozbudowany, jak widzicie. Tutaj mamy artykuł o łowieniu troci. W tym artykule mamy opisane, jeśli chodzi na przykład o parametry mm, pogodowe, czyli tutaj nasza temperatura, także okres, kiedy warto je łowić. Więc trochę tutaj mamy opisane właśnie chodzi o to. Mamy także tutaj opisane trochę o ubiorze, jakie ubranie warto wybrać na tą porę roku, żeby nie zmarznąć. Mamy tutaj także mm, atlas much. Tutaj mamy porady mistrzów. Wiele ciekawych, skutecznych zarazem także porad. Dalszy ciąg tych porad. Tutaj mamy prenumeratę. Łącznie z prezentem dla nowych prenumeratorów. Tutaj mamy dalszy ciąg o prenumeracie, a także, że możemy zamówić. Tutaj mamy opisany wypad właśnie do Mongolii. Opisany tutaj zaczynając od samych przynęt, jakie należy przygotować, a także opisu trochę kraju, jak to wygląda u nich. Poprzez który się cały wypad, jak on tam wygląda na miejscu. No, więc myślę, że taki artykuł dość ciekawy, po, po wypad nietypowy, tak samo ryby. Tutaj mamy artykuł o okoniach od Robinsona. W artykule tutaj mamy o tym, mm, oczywiście, gdzie tych okoni szukać, opisane tutaj różne mm, miejscówki. Mamy także opisane tutaj trochę o sprzęcie, jeśli chodzi o to, jaki sprzęt należy wybrać. No, czyli także mamy tutaj napisane, jak te przynęty prowadzić.
Autor tego artykułu opowiada o tym, gdzie lubiał kiedyś łowić i gdzie łowił, a także opisuje tutaj, jak dobrać mm, przynętę właśnie do połowu. Nie powiem czego, przeczytajcie, przekonajcie się sami. Oczywiście link do prenumeraty macie w opisie, tam możecie ją zakupić, jeśli chcecie. Tu mamy różne promocje. O, wszelaki sprzęt wędkarski. Dalej mamy tutaj także różnego rodzaju sprzęt, także z krótkimi opisami, a także linkami do stron, na której możecie ten sprzęt sobie obejrzeć dokładniej, ewentualnie zakupić. Trochę tego jest, jak widzicie. Tutaj mamy artykuł poświęcony pewnej rozmowie. Jeśli chcecie dowiedzieć się, o czym tyczy ta rozmowa, co, co w niej jest, musicie zakupić gazetę, przeczytać. Tutaj autor tego artykułu nam podsumowuje swój rok dwa tysiące dwudziesty, jak to wyglądało, gdzie był w poszczególnych okresach czasu, czy w lato, jesień i tak dalej, gdzie był, gdzie łowił, co złowił. Tam myślę, że widać po zdjęciach. Tutaj mamy artykuł poświęcony echosondom. Echosondom rzucanym, czyli takich tych kulkach. Jeśli ktoś z Was używał, możecie napisać w komentarzu, jak się Wam spisuje. Mamy tutaj oczywiście wymienione kilka rodzajów, kilka typów. No i czy, czym każdy z nich się charakteryzuje. A także mamy tutaj o echosondzie klasycznej. Z tego artykułu dowiemy się masę informacji, gdzie szukać zimowych karpi, gdzie je znaleźć, jak trzeba dobrze znać łowisko. Kilka tam także trików, jeśli chodzi o to, gdzie mogą one być, mogą one przebywać, gdzie możemy je zacząć szukać, jeśli nie znamy zbytnio wody lub ją znamy bardzo dobrze. Oprócz tego mamy także tutaj trzy słowa jeszcze o pogodzie. A tutaj mamy artykuł o multirig. To jest przypon, tutaj mamy o tym, jak on wygląda. Tutaj mamy opisany wypad do Francji. To pewien właśnie cały opis całej wyprawy, jak ona wyglądała, w szczegółach. Mamy jej dalszy ciąg. Tutaj mamy artykuł o czterystocentymetrowej płoci. Mamy tutaj właśnie opisane całą tę wyprawę, jak ona wyglądała, gdzie była ta płoć zrobiona, na jaki zestaw.
Tutaj mam artykuł o tyczce bez tajemnic, zestawy, przypony i inne elementy. A tutaj są poszczególne elementy wypisane, jak plecionki, spławiki, także jak całe zestawy wyglądają, są tutaj opisane. Tutaj mamy dalszy ciąg tego, jak to wygląda wszystko. Jeśli ktoś łowi własną tyczkę, oczywiście możecie sobie poczytać, zobaczyć. Oczywiście to jest na y, stojącą wodę lub wodę płynącą. Tutaj mam artykuł o łowieniu feederem na rzece. Tutaj jest mowa o akurat o chlebie tostowym, że jest idealny na jako przynęta, czy też jako zanęta. Więc tutaj mamy opisane właśnie mm, właściwie cały artykuł o nim, przynajmniej dużą część właściwie o nim. Mamy tutaj opisane, czy jak zrobić właśnie taką zanętę, na przykład z takiego chleba, czy jako jak przynętę. Także mamy tutaj trochę o zestawie, jaki został użyty. Tutaj mamy artykuł zwany przynęty. W tym artykule mamy o pszenicy. Cały artykuł właśnie jest jej poświęcony. Jeśli chcecie się dowiedzieć, co, co dokładnie, dlaczego może ona się przydać w wędkarstwie, to zapraszam do poczytania tego artykułu. Drobiazgi do feedera. Z tego artykułu dojemy się o kilku rzeczach, które mogą być przydatne podczas łowienia na feedera, ale kompletnie nie muszą. Każdy wiadomo inaczej łowi, inaczej, inaczej robi zestawy. Inne wody ma także. Więc tutaj mamy kilka różnych mm, sugestii według autora, co może się przydać i co akurat on używa nad wodą. Tutaj mamy artykuł o feederze zawodniczym. Yy, Mam powiedzieć, że tu jest właściwie dalszy ciąg regulaminu, który był początek w poprzednim numerze. Mamy tutaj dalszy ciąg, jak to wygląda, co trzeba spełnić, yy, jakie można punkty czy kary dostać również za niespełnienie niektórych zasad. Z tego artykułu dajemy się, jak ważne jest przycinanie zanęty i co ono po prostu daje podczas wędkowania. Jakie są właściwie tego zalety. Tutaj mamy konkursy wędkarskie, które oczywiście zmieniły swoją formę w tym numerze. Odrobinę zmieniły swoją formę, jeśli chodzi o pytania, które są zadane tutaj w tej zabawie całej. Ale myślę, że pomimo to Wam się powinny spodobać, bo nagrody są naprawdę bardzo fajne, jeśli chodzi o zgarnięcie ich. Tutaj mamy krzyżóweczkę. Tutaj dajemy rekordy. Jak widzicie, tutaj cała ta masa pięknych ryb. Oczywiście to jest wszystkim, którzy zrobili takie ładne ryby, gratuluję.
Mamy jeszcze dalszy ciąg. Tutaj jeszcze mamy konkurs z okazji dwudziestopięciolecia Wędkarskiego Świata, a numery także dodatkowe. Niższa jest główna łódeczka. Oczywiście nie ma zapomnieć o kuponach, które trzeba zbierać. Na koniec mamy jeszcze dozwolona ilość wędek, porady prawne. Jest tutaj, myślę, że cała, cała masa ciekawych informacji, jeśli chodzi o ilość wędek, łowienia i także przepisów. Czy łowić więcej niż dwie wędki, czy może jednak nie wolno łowić. To oczywiście mamy okładkę tutaj już końcową, tak z jednej strony. Tak tutaj wygląda całkowicie okładka końcowa tego numeru. No i co? Tak by się wyglądały numery pierwszy Wędkarskiego Świata na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Napiszcie, jak wam się ten numer podobał, czy według was ten numer był fajny, czy może jednak niekoniecznie. Oczywiście pamiętajcie tutaj o subskrypcji, będzie mi bardzo miło, jeśli to zrobicie. Także zostawcie tutaj łapę, łapę w górę, całą masę zazwyczaj zostawiacie tych łapek, więc tym razem też zostawcie. Napiszcie oczywiście komentarz o tym filmiku, jak wam się on podobał, a może jednak wam się nie podobał. Co byście chcieli zmienić, jeśli chodzi o tą serię, co może dodać. No i co, myślę, że widzimy się już w kolejnych materiałach na kanale. Siema!